I witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Harry Potter i Komnata Tajemnic. Dzień dobry! <laughs> Kocham ich dosłownie. I te efekty dźwiękowe, coś pięknego. Tak, kontynuując poprzedni temat z poprzedniego odcinka. Um, kiedy mieliśmy X-Factora, to nie mam nic... E, naprawdę e, ciężko mi jest do tej pory uwierzyć, że Czesław Mozil jest takim kurde niesamowitym wirtuozem i takim znawcą i takim kurde doświadczonym człowiekiem, który już wypromował masę muzyków, wszystkiego, że naprawdę powinien się tam znaleźć. Nie, kwestia jest taka, że jest muzykiem, jest wirtuozem, ale tak naprawdę ten, to jego show jest tak zrobione na... Ten jego obraz jest zrobiony na siłę. Bo słynął z tego, że był Polaczkiem, który na boku tam robił te swoje utwory, które były, są zajebiste, ale robił je na boku i taki wirtuoz patriotycznej piosenki. I tak go promują teraz. E, co to mamy? Myron Wagtail. E, czasy obecne. Lider popularnego zespołu muzycznego Fatalne Jędze. No i tyle w temacie. Um, jak to? Dzień dobry. Um, tak więc, no ciężko mi uwierzyć, że fakt, ma umiejętności co do swojej muzyki, ale czy on ma e, doświadczenie tego, jak coś należy być śpiewane w innych stylach muzycznych czy coś? No nie, raczej jestem w stanie uwierzyć, że Kuba Wojewódzki, bo on był on jest, ma doświadczenie jako reporter muzyczny, więc on ma doświadczenie w tej kwestii, no nie? E, ale dosłownie jak ja zobaczyłem tam Mozilla, to już widziałem tak, aha, okej, bo Mozilla, on jest teraz popularny, wszędzie występuje, e, trzeba go wcisnąć, ludzie się nim jarają. Tyle w temacie. Będziemy, będziemy żyli jak dawniej, będziemy działać sprawnie. Tak nawiązuję do jego najlepszej piosenki. Aczkolwiek jego utwory to nie są utwory, które można słuchać non-stop, to są takie utwory bardziej jako poezja. Czyli to jest utwór, który przesłuchasz raz, dwa, trzy i po prostu jeżeli potrzebujesz się zachwycić czymś, to ma, ma naprawdę duży przekaz. Natomiast czy to są utwory, które można słuchać non-stop? Szczerze wątpię, wiecie? Bo ja jestem bardziej zwolennikiem tego, że jeżeli muzyka dla mnie dobra, to jest taka, którą może każdy posłuchać i każdy może się z niej, e, każdy się nią może nacieszyć. Nie musi się doszukiwać takiego głębszego sensu, żeby się to spodobało. Ale to jest tylko moje zdanie. Bo widzicie, ja na przykład em, nie jestem totalnie zwolennikiem takich utworów. Lumos. O, tutaj, dzień dobry.
Um, takich raperskich na siłę, że hu ha hu, moje życie jest beznadziejne, jestem e, władcą mego świata, którym rządzi pra- zbrojne ramię Felis Polonia. <laughs> O Boże. <laughs> Zbrojne ramię Felis Polonia i policja zawsze mnie męczyła. Taki jestem wojownik mojego przeznaczenia, coś tam, coś tam. No to tak... Uh, you have to, seriously. No nie? I takie, Jezus Maria, daj mi po prostu utwór, który będę z przyjemnością słuchał, a nie, że będę musiał słuchać, jaki to jesteś zmęczony i przesadzony, bo temat w rapie ciężkiego życia i policji na karku jest tak już ochlapany, że Jezus Maria. Gideon Kramp, czasy obecne. Gra na dudach w popularnym zespole muzycznym Fatalne Jędze. Bo tak, w rapie jest albo tak, o, o dzianym hajsie i kurde wszystkim i takich e, niesamowitych rzeczach, albo o trudnościach życia, bo policja i życie blokerskie. No to wychodzi na to, że a, e, wszyscy raperzy, jaki występują polscy, to są albo blokerskie łebki, które mają ledwo skończoną zawodówkę i jedynie śpiewają i mają ten swój mały prestiż na tym, albo są po prostu e, tymi sprzedawcami jakichś lewych towarów czy czegoś, skąd mają hajs, no nie? He, e, he, Hef Code Barbary. Czasy obecne. Gra na gitarze rytmicznej w popularnym zespole muzycznym Fatalne Jędzy. No proszę bardzo. I tak jak naprawdę ja nie mogę uwierzyć w to, jak bardzo jest patologiczne Um, patologiczna jest ta um, Gang Albanii, tak ta jedna piosenka, to ten turecki, <laughs> że Ciabaty Please Don't Break My Heart, no nie? To, to jest jedyna piosenka, którą lubię. Nie tylko przez to, że jest bekowa i ma fajny utwór i można ją śpiewać sobie dla beki. E, tak, jeden z rodzajów e, twarzy musi być ustawiony i to właśnie nie ten. Ten, dobra. Tyk. Proszę bardzo. Tu się otwarły drzwi i to są drzwi naprzód, I believe. Ta. Dlatego ja chcę najpierw jeszcze tutaj zrobić te boczne. E, tu jest wyraz twarzy w lewo, dobra. Dobrze. Bardzo dobrze. Dawaj mi sekretusy. O, patrzcie, kurde! Sekretna gwiazdka mielonego Andrzeja Piasecznego. Na schabowych dodatkach. I jeszcze prawy. Tylna główka. A to środek będzie już łatwo, bo tylko raz muszę kliknąć. Dziękuję.
Ym, tak samo jest utwór Drewnianej Małpy Rock, który też niby ma podteksty gangsterskie i coś tam i wszystko, ale utwór na pewno nie jest taki mocno melodramatyczny, że o Jezus, moje, moje przerażające życie jako blokersa. Nawet nie wiecie, jak Boga kocham, dlatego ja autentycznie nie słucham rapu, bo to jest po prostu... Yy, równie dobrze mogę sobie odpalić, nie wiem, pięćdziesiąt twarzy Greya, nie wiem, Grey zgwałcony w dupę i też będę miał równie dobrze taki sam melodramat. Ale to jest tylko moja opinia, więc jeżeli ktoś będzie chciał teraz drzeć mordę, no to proszę bardzo, drzyj sobie mordę na mnie, bo ja tylko wyraziłem swoją opinię, która nie ma żadnego wpływu na to, jak ty będziesz odbierać swoją ulubioną muzykę. To jest tylko kwestia taka, że może ktoś jest ciekawy, jak ja patrzę na taką muzykę, bo by się spytał, no nie? Tu cię tak zaginę. O. Trzeba sprawdzać. Nic. Raczej będzie na wprzód, ale wiadomo. To jest niby prosta gierka, w której no, jeżeli mamy coś e, takiego właśnie tutaj Lumusa do użycia, to raczej przedmiot do tego Lumusa będzie na przodzie, ale jednak wolę być przygotowany. O. Lumusa se odnowię, bo nigdy nie wiadomo. Eee, tylko fasolki były. Czy nie powinienem narzekać, no nie, no bo to fasolki, ale jednak. Trochę mnie to zdenerwowało. A, dobra, skakanie w dół i inne rzeczy, dlatego naj... oczywiście jeżeli gra mi pokazuje to w ten sposób, to znaczy, że tutaj jest przejście dalej. Natomiast ja se przejdę tu, bo tu jest skrzyneczka. Ej, no złota jest, powinna być karta. W ogóle ta muzyka. Ho, ho! Taki straszny. A dzień dobry. A jak ja mogę się dostać? A, już kij z tym, bo jeżeli zeskoczyłem, to już gówno. Pyk. Jest element, że jak spadniemy, no oczywiście to jest w grze wytłumaczone, że mdlejemy, no nie? No nie wiem, mogę to uznać jako zemdlenie, ale na... na... Na zawsze! <laughs> Matko, kichacza. A, a. Tak, zamknijcie oczy i wymyślajcie, wyobrażajcie sobie śmieszne rzeczy. Boże! A no tak. Schodki. Jezus Maria, jaka kichawa. Nawet Jan Paweł takiej nie miał. Czy Jan Paweł lubi małe dzieci? Boże, jak ja to tu wstawi- wstawiłem, to jestem najgorszym... <laughs> najgorszym gównem, jakie istniało. To zajebiście wygląda takie światło po prostu na bokach.
Żabkus, słyszycie? Opa! osiem na dziesięć. Pamiętam, że Celeb właśnie nie zdobył wszystkich e, gwiazdek w tym poziomie, mimo wszystko e, bonusa dostał. B G C. Ale te punkty się potem e, więcej się zaliczy przy następnych próbach. A po co te punkty, to zobaczycie. Dzień dobry. Eee, Merton Graves, czasy obecne, gra na wiolonczeli w popularnym zespole muzycznym Fatalne Jędze. O nie. Ale, ale kurde. Ja te kryształy mi się podobają na tych żółwiach. Było kurde, to są kurde małe dresiki, które wpieprzyły zbyt ostrego kebaba i dlatego teraz srają na innych. Bo nie potrafią sobie poradzić z paralizatorem i gazem w twarz, dlatego pierdzą na nas, o. dziewięć na dziesięć. Czyli gdzieś jeszcze jedna powinna być, a to już jest koniec tutaj teraz. Czyli też wychodzi na to, że ominąłem. Eee, Orsino Thurston, czasy obecne, perkusista popularnego zespołu Fatalne Jędze. No dobrze, najwyraźniej zaominę ten jeden, bo jestem nubem. O, a może i nie? Aha! Chyba jednak ominę. Srebrna karta. Albo gdzieś tam na końcu jest. E, co to mamy? Czasy obecne, gitara prowadzona, prowadząca w popularnym zespole muzyczny, e, muzycznym Fatalne Jędze. <laughs> I ta sukienka. Tak bardzo nawiązanie do tego Bona Joviego. Czy może jako ostatnią e, gwiazdą jest uznawana ta wielka? Nie, powinna być jeszcze mniejsza, ta, normalnie. O, bo tam jest, no właśnie. I jak tam się dostać, to jest pytanie. Jak tam się dostać? I Celeb też tego nie ogarnął, a ja, i ta, ja tak samo. Ha. Co, ja się autentycznie cofnę, bo ja chcę się dowiedzieć. Jeżeli mogę. Bo to powinno być gdzieś tutaj właśnie w takim wypadku. Fuck, serio? Nie mogę się tu dostać już? A, goddammit. Czyli tak samo jak Celeb pięćdziesiąt pięć, jeżeli ktoś zna pana Celeba pięćdziesiąt pięć, to ja tak samo właśnie ominąłem tutaj i nie znalazłem tej ostatniej gwiazdki. No cóż. Jednakże są elementy z dzieciństwa, jakich się nie pamięta, ale śmieszny element, że on nie pamiętał, jak zdobyć tej gwiazdy i ja tak samo nie, nie, nie pamiętałem, jak się dostać do tej gwiazdeczki.
No chyba, że zdążę coś jeszcze wykombinować. Dobra. To już jest opuszczona na tyle, żeby był luz, ale ja jeszcze wrzucę ciebie, koleżko. Nie będziesz mi tu latać, jeps. Dobra, no przykro mi, niestety nie znalazłem. E, jak jeżeli pamiętacie, to możecie bez problemu napisać w komentarzach, bo jeżeli inne osoby grałyby w tą gierkę i przed ogląd-, e, przed e, graniem w tą gierkę obejrzałyby mój let's play, to napiszcie, żeby te osoby się dowiedziały, gdzie właśnie była, e, było przejście do tamtej gwiazdy.
Znakomicie, panie Potter. Ukończył pan moje wyzwanie Rictusempra. Czas, jaki pozostał, zostanie teraz przeliczony na punkty.
sto pięćdziesiąt jeden, bardzo dobrze. dziewięć na dziesięć gwiazdków. Eee! Wyciągnij mnie! <laughs> Wyszedł właśnie taki przerażony stamtąd. Widziałem to. I proszę bardzo, jak są takie flagi, to znaczy, że tam jest dany rodzaj wyzwania. No, kurde!
Harry, ceremonia przyznania punktów zaraz się zacznie. Chodź za mną, pokażę ci, gdzie iść.
Nie. Dzień dobry!
Może mały interes?
Co masz?
Mam srebrną kartę czarodzieja, nigdy jeszcze nie tasowaną.
Wciśnij przycisk tak, by zaakceptować wymianę, lub nie, by odmówić.
No nie wiem, kurde, ja bym się skusił jednak na nie, żeby za-, zaakceptować. I tak, właśnie to zawsze będzie w tym miejscu, gdzie...
Harry, tego zakupu wszyscy ci będą zazdrościć.
Hej!
Wybacz, ale akurat skończył mi się towar. Musisz wrócić później.
Akurat, właśnie mi go sprzedać.
Wybacz, ale akurat skończył mi się towar.
No.
Musisz wrócić później.
Zawsze będzie tutaj e, handlarz, który będzie sprzedawać te karty srebrne, jeżeli po prostu ich nie, e, nie zdobędziemy. E, Donagan e, Tremail, czasy obecne, basista popularnego zespołu Fatalne Jędze. Ten element, że oni są tak totalnie robieni pod stylistykę, no nie, tak jak japońscy e, wokaliści e, heavy metalowi, rockowi, inni tacy. Zobaczcie, oni to dopiero odwalają, wyglądają jak postacie z anime, ale taka kultura. To jest właśnie stylizowanie się na sto procent na e, takie właśnie do, pozytywne showmeństwo, które ja doceniam. Tu byłem? Tu byłem, tak. Dzień dobry. Hmm, tak myślałem. Ty mała jędzu, zabiję cię. Jeps.
Witam wszystkich.
Dumbledore!
Jeśli ktoś zapomniał, jak się nazywam, to jestem Albus Dumbledore, dyrektor Hogwartu.
Globus Dumbledore!
Witajcie na pierwszej w tym roku cotygodniowej ceremonii przyznawania punktów. Dom, który zdobył najwięcej punktów, wygrywa wizytę w pokoju nagród. Długość wizyty zależy od tego, iloma punktami wyprzedza następny dom. Popatrzmy na wyniki. Hmm, najwyraźniej prowadzi Gryffindor. Harry, chyba czeka cię wizyta w pokoju nagród.
No właśnie. Czemu Harry?
Powodzenia i pamiętaj, że czas zbierania fasolek jest ograniczony.
Czemu... Ten, ten, ta zmiana głosu. Harry, pamiętaj, że... Boże, fasolki! Żremy! Niam, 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 nom, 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 nom. Om, nom, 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 nom. I patrzcie, taki zwód.
Alohomora.
Ja tu będę zbierał fasolki wokół tego, a tu już będą wypadać kolejne, które szybko zgrabnie zbiorę. Dawaj fasolkusy. Dobrze. Mniam. Nom, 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 nom. A! Zajebioza.
Alohomora.
Ubóstwiałem zawsze te pokoje nagród. Chyba nie muszę nic tłumaczyć na ich temat, no bo w końcu Dumbledore wszystko powiedział. No chyba że jesteście nieuważnymi gimbusami i robicie: a śmieszna gierka bazowany mod od Minecraft, niech twórca mówi, bo ja go kocham i jest moim bogiem. Może. <laughs>
Alohomora. Alohomora.
Dobra. Jak wywalił te fasolki. Panie! Opanuj się pan. No, już praktycznie zwróciło nam się to, co na kartę wydaliśmy wtedy. Taki piękny oberek zrobiliśmy. I fasolkus. Nom, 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 nom. Tak będzie lepszy sposób na zbieranie tych fasolek później wam go, e, fasolek, później ja wam go pokażę. Jak później w gierce odblokujemy coś takiego jak pojedynki, bo może pamiętacie z filmu, było coś takiego jak pojedynki. O, chyba nie zdążę. Dobra. No, tak czy siak pozbywane, pozbywane, pozdobywane fasolki. Boże! No, jeszcze te dwie chciałem zdobyć. <laughs>
O, jesteś, Harry. Dobrze, że cię znalazłem.
Cześć, Wood.
Harry, czas na trening Quidditcha. Żadna drużyna jeszcze nie zaczęła trenować, więc zyskamy przewagę.
Jeszcze nie jadłem obiadu.
Zjesz później. Chodź za mną na boisko Quidditcha.
Zjesz później. Na co?
Hej!
Co? Masz... Ej, wracaj tu! Pani, pani chce różę i, i, i tą? Ja tak...
Alohomora.
Halo? Proszę wrócić.
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
E, ty pewno masz tą korę śmieszną. Prawda?
Hej, Harry! Co masz? Kora drzewa wigen, bez zanieczyszczeń i korników.
No. E, kurniki są dobre, nie skorzystam.
Sam wiesz najlepiej, Harry.
No, sam wiem najlepiej.
Co masz?
No, nie!
Kora drzewa wigen, bez zanieczyszczeń i korników.
Wyjdź mi stąd.
Sam wiesz najlepiej, Harry.
Sam wiem najlepiej, ja teraz pieprzę, no. Tak myślałem. O, Ron! Cześć, Rudy!
Nie mam teraz czasu.
Antyrudowość! No, tak myślałem. Ym, dobrze, podejdźmy jeszcze tam w kwestii tego Quidditcha. Albo nie, ja wiem, gdzie pójdziemy. Pójdziemy sobie do Hagrida i tam zakończę odcinek. Oni sprzedają...
Hej, Harry, chcesz pohandlować? Mamy najlepsze ceny w całym Hogwarcie.
Oni mo...
Hej, Harry, chcesz pohandlować? Kupujemy hurtem, tak wychodzi taniej. Hej, Harry, chcesz pohandlować?
Oni obydw... mają... Zamknijcie mordy!
Mamy najlepsze ceny w całym Hogwarcie.
Boże! R- Rude krzyczą. E, oni mają części do pancerza, do Quidditcha.
Hej, Harry, chcesz pohandlować? Kupujemy hurtem, tak wychodzi taniej.
Zamknij się! Boże. Dobrze, pójdziemy jeszcze do Hagrida. I, i zbijemy mu świnki. I mówię poważnie. O, patrzcie, w oddali właśnie jest stadion. Nawet tego nie zauważyłem, bo ta tekstura jest taka jak drzewa.
Kochany domek Hagrida.
No właśnie. Hagrid. Śwink, śwink. Czemu one są białe? Matko! Zamknąć ryje! Boże, jak koszmar jakiś, jakiś hardcore. I proszę bardzo, dodatkowy piorun życia. Zamknąć te pyski! Świniobicie! Pojebane zwierzęta, Jezus Maria. Drom tego ryja, że boli aż. Zaraz zobaczymy, co tu za kartę zdobyliśmy. Która to była już ostateczna. Mam nadzieję, że właśnie z tym e, muzykiem. Nie. E, Havelock Sweeting, ekspert w dziedzinie jednorożców, pracował przy tworzeniu rezerwatów jednorożców na terenie Anglii. No Hagrid! Ty kurde. Dzień dobry.
Ładny dzień. Co, Harry?
Nie podoba mi się pozycja...
Ogród jest piękny w tym roku.
Nie podoba mi się, jak bardzo jestem na wysokości jego krocza, kiedy... No. No, tak więc tym optymistycznym akcentem... Szmaty jedne. Boże, krzyk świń jest straszny. A ty czego tu?
Jak zrobić, żeby moje włosy błyszczały tak jak profesora Lockharta?
One są blond, dlatego się puszczą. Kurwa. Dobrze. Dlatego ja zakończę w tym momencie ten odcinek. Do zobaczenia. Na razie. Pa.